A jakiego mężczyznę ty byś widziała u swojego boku?
<laughs> Zawsze musi się ten wątek pojawić, jakiś damsko-męski.
Bo nigdy nie wiadomo, czy to na przykład nie jest ten moment, Edyta, że wiesz, akurat, a dzisiaj tak błyszczysz, że naprawdę.
No my chyba kosmitę w takim razie. E, serio mówiąc, em, nie myślę o jakimkolwiek szablonie, w którym ktoś miałby się zmieścić, ale nie mam w ogóle żadnych oczekiwań, wręcz myślę, że zablokowałam tą, ten, tą przestrzeń energetyczną na relacje, dlatego że już mówiłam o tym może nawet w naszych rozmowach, że ja jestem najlepszą wersją siebie wtedy, kiedy nie jestem szarpana emocjonalnie przez mężczyznę, ponieważ trafiałam na niedojrzałych, co z kolei też wynikało z tego, że sama nie miałam przepracowanych różnych rzeczy, no to on to mi bardzo dużo energii zabierały relacje. Ja mam jeszcze jakieś inne plany na życie w tej chwili i, i nie, nie wyobrażam sobie, prawdę mówiąc, naprawdę nie wyobrażam sobie, że jest jakiekolwiek miejsce dla towarzysza życia. No smutne czy nie? Smutne? Dla, dla takich stereotypowo myślących ludzi. Ja sobie podarowałam wszystko to, co, czym ludzie obciążają partnera, żeby im podarował. Bo ludzie szukają partnera po to, żeby im pomógł w czymś, um, ukoił ich w jakieś traumatyczne doświadczenia, żeby był ich wsparciem, żeby ich kochał, żeby był dla nich czuły. Um, dlatego, że mają braki. Ja już tych braków nie mam, więc jakby nie mam potrzeby kogoś, kto będzie mnie uzupełniał w czymkolwiek.
Uważam, że to, co powiedziałaś, jest bardzo, bardzo mądre i dziękuję ci za jak zwykle fantastyczną i szczerą przede wszystkim rozmowę.
Jeśli w ogóle, to tylko szczerze. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobał nasz show, a ja mam jutro dzień wolny, a potem następne odcinki następnych programów, a potem jeszcze coś tam, a potem jeszcze coś tam. Już nawet nie pamiętam. Nawet nie otwieram komputera, bo mam stres.
jedenastego na pewno widzisz się z nami, bo wtedy jestem zaakredytowana na, e, tak, na wywiad, tak więc e, do zobaczenia.
Okej, no super. Cieszę się, do zobaczenia. Pa. <laughs>